Wszystkim hej, dzisiaj będziemy otwierali kalendarz Harry'ego Pottera. Dobra. Tutaj będzie M24 niespodzianek. No i teraz zaczynamy. Szukamy jedynki. No, co? W jedynce już jest Harry Potter. Zawsze postacie nie byli w jedynce. No bo na przykład w tamtym kalendarzu, co otwieraliśmy Lego City, pierwsza nie była postać. Dobra, składamy Harry'ego Pottera. Dwie, które się tak odczepiają. Na razie odkładamy jego tu. Albo nawet tu. Dobra, teraz otwieramy dwójkę. Gdzie ona jest? A, dobra, na środku, jak ja mogłam jej nie zauważyć? O maj, dwójka się mega trudno składa. No bo zobaczcie, to jest taka no sowa, trochę nawet widać jak po częściach, ale mogę wam pokazać ją, jak ona będzie wyglądała, kiedy ją skończymy. Jakoś tak. Widzicie pewnie. Dobra, Harry Potter nam spadł. Ta sowa, nie wiem, czy mi się nawet uda ją złożyć, no bo ma mega dużo części. Czy mi się uda złożyć sowę? A, nawet spoko to jest. Albo nie spoko. Nie, ona się trudno składa, mówię. Ona ma jedno takie skrzydełko, no i drugie na pewno. Dobra, zostało nam jeszcze tylko dwa oka. I już złożyliśmy sowę, ale dlaczego się jest takiego samego rozmiaru jak Harry Potter? <laughs> Ale ta różdżka jest mini, mini, jak postawić ją koło sowy. Teraz otwieramy trójkę. W trójce jest chyba jakieś, no, zaproszenie. No ja wiem, jakie zaproszenie. Tak, kiedy się zaczynał film, to wtedy sowa przyniosła zaproszenie nie Harry Potterowi. Dobra, już to składamy. Muszę zobaczyć, jak wygląda. Tak, teraz tak. Jeszcze nam zostało tylko znaczek z literką H. Zobaczcie. Udało nam się coś takiego. Teraz wkładamy to tutaj. Dobra, zobaczcie na to. Sowanie się, sowanie się. Teraz otwieramy czwórkę. Dobra, już znalazłam ją. Znów postać. Już zapomniałam, jak ona się nazywała, ale Ten, kto to pamięta, ten niech postawi lajka, zaraz wam pokażę tą postać. Już skończyliśmy tą postać, tylko jeszcze została nam różdżka. O, nawet jest trochę innego koloru niż Harry Pottera. Dobra, ta postać tak wygląda. Bardzo proszę, żeby postawiliście lajka, no i zasubskrybowaliście ten kanał. No i przechodzimy dalej. No i teraz otwieramy już piątkę. Uuu, jak ona się szuka. Mamy czapę. Teraz otwieramy ten worek, żeby założyć naszą czapkę. Dobra, została nam jeszcze jedna część. No i skończyliśmy czapę. Tylko jest jak założyć ją Harry'emu Potteru, to ona jest za duża, dobra. Dobra, teraz otwieraliśmy chyba piątkę. No i zaczynamy od szóstki. Szóstka to są jakieś tam cukierki. Albo fasolki. No dobra, fasolki raczej. Składają się łatwo. Dobra, już składam te fasolki. No mamy takie jakieś tam rysunki. Zobaczcie, tutaj są rysowane fasole. To mega fajnie wygląda. Skończyliśmy. Dlaczego wszystko jest wyższe od Harry'ego Pottera? Teraz składamy, my jak już teraz składaliśmy szóstkę, to musimy teraz składać siódemkę. Znów postać. Te włosy tej postaci mi się mega podobają. Smutno, że zapomniałam, jak się nazywa, ale on pewnie Malfoy. On jest pewnie taki sam jak Harry Potter, ale ta dziewczynka dlaczegoś jest od nich wyższa. Teraz, jako już otworzyliśmy siódemkę, to otwieramy ósemkę. Pewnie w ósemce będzie coś trudnego do składania. No, nawet nie mogę zrozumieć, co to jest, ale jakaś sowa albo jakiś ptak i to się mega trudno składa, no. I tyle ma części, zobaczcie. Jest pewnie jakiś konik albo ktoś inny, ale bardziej mi przypomina dlaczegoś sowę. Dobra, został nam tylko jeszcze nosek. A dobra, przecież to jest hipogryf. Dobra, odkładamy go tutaj. Teraz otwieramy dziewiątkę. A co będzie w dziewiątce? To przecież dziewiątka się nawet nie składa.
Po prostu mam dwa jakieś złotych. Jest coś takiego, zobaczcie na to. Po prostu położymy je koło siebie. Otwieramy już dziesiątkę. Tutaj jest postać. Musimy teraz wczepić jej głowę, no i spodnie. To jest taka dziewczynka. Już zapomniałam, jak ona się nazywa. I postawimy ją sobie tutaj. I teraz jak otworzyliśmy dziesiątkę, otwieramy jedenastkę. Jedenastka to jest jakaś żaba. Trudno się składa, ale poradzę sobie. Dobra, teraz wczepiamy jej łapki. Muszę tak patrzeć w okienko cały czas, no bo tam się pokazuje. No bo tutaj mam takie, no w kalendarzu jest takie okienko, gdzie się pokazuje, jak to się składa. Dobra, zostały nam tylko oczy. I skończyliśmy naszą żabę. Ona była 11, teraz otwieramy 12. Uuu, jakiś eliksir. Wczepiamy tutaj tak. Dobra, już skończyliśmy. No i skończone. Stałam się żabką. To znaczy, że teraz już otwieramy trzynastkę. W trzynastce jest też jakaś dziewczynka, która już nie pamiętam, że była w filmie, ale ona chyba ma taką samą bluzkę jak Harry Potter. Ona wygląda tak. Teraz zobaczę, czy... Nie no, ona ma taką samą bluzkę jak Harry Potter. A wszyscy inni mają inne bluzki. Ale najlepszą ma ten chłopak, no bo on ma z piórnikiem. Teraz czternastkę. W czternastce mamy coś trudnego. Pająka. No bo zobaczcie, ile on ma dużo części. Nie wiem, jak to się składa. Teraz zostało nam jeszcze dwie łapy. No i pająk gotowy! Otwieramy teraz 15. Dobra, to jakiś torcik na razie przypomina, ale to nie będzie torcik. No już skończyliśmy to. Zobaczcie. Udało nam się coś takiego dziwnego. 15. No i teraz otwieramy już 16. W 16 jest znów jakaś postać. Wow, ta postać jest najładniejsza. Tylko jakby miała pomarańczową bluzeczkę, to by było jeszcze lepiej. Dobra, dobra już. Ona była chyba w 15 okienku. Zobaczcie. Tak wygląda. Teraz otwieramy 17.
Co jakimś cudem w 17 jest taka sama rzecz. Prawie taka sama. To będzie prawie to samo co to. Tylko trochę trudniej do składania to będzie. No dobra, już składamy. Teraz nam jeszcze zostały oczy. I już skończyliśmy. On jest mega podobny do tego. I będziemy otwierać po 17, 18. Coś takiego, ale to nie będzie coś takiego. No i skończyliśmy. To jest jakieś coś takiego. Nie rozumiem, co to ma być. 18. Teraz już mamy jakąś postać. Skończyliśmy ją budować. To jest taki chłopiec. Otwieraliśmy 19. No i przechodzimy do 20. 20 to będzie książka pająk. Dobra, nie wiem, jak to zebrać, ale jakoś nam się uda. Zostało jeszcze jedna część. Dobra, już wiem chyba, co to jest. Ta książka atakowała Harry'ego Pottera. Już przechodzimy do 21. Jak to się trudno składa. Wow! Zobaczcie, jakie to jest fajne. Wow! Dobra, przechodzimy teraz dalej. Jesteśmy już na 22. Jest jakaś postać. No zaraz ją szybko złożymy. Tej postaci wcale nie widziałam, kiedy oglądałam film. Albo może nie pamiętam. Dobra, to jest coś takiego. Otwieramy 23. Wow! To jest najlepsze, co tam było dla mnie. Prawie już złożyliśmy jej nogi. No i roślinka na głowę. I ostatnie, co musimy zrobić, to jej nóżki. Dobra, już skończyliśmy ją składać. To jest ta roślina. Uwielbiałam ją, tak się ją wkłada, no i ona zaczyna od razu płakać. I co będzie w 24? Coś mega trudnego do składania. Teraz jeszcze nam został tylko nosek. Wow, to jest taki leniferek, którego miał Harry Potter. No, a no teraz już wszystkim pa.